Witajcie, zobaczcie, mam przed Wami taką dosyć sporą paczuszkę, bo postanowiłam, że zrobię sobie pewne wyzwanie. Napisałam maila do pani od wydawnictwa literackiego z prośbą, czy mogłabym podołać wyzwaniu w sensie przeczytać 7 książek przez 7 dni, czyli przez cały tydzień. I książeczki właśnie do mnie przyszły. Chcę Wam pokazać, planuję zacząć je czytać wszystkie od 1 sierpnia, aczkolwiek z tego co widzę, chyba muszę przerzucić je trochę na 2 sierpień, no bo sytuacje domowe czasami mi chwilowo coś tam uniemożliwiają, ale mniej więcej będzie polegało to na tym, że przez te 7 dni będę recenzowała tylko i wyłącznie książki właśnie wydawnictwa Wielka Litera. Chciałam zobaczyć, zrobię sobie takie wyzwanie. Wiem, że tutaj prawdopodobnie chyba przyszło 6 sztuk, ale nie jestem pewna, bo jeszcze jedna książeczka, którą będę miała recenzować, ma premierę dopiero na samym początku sierpnia, także prawdopodobnie dojdzie, ale no w międzyczasie oczywiście no te 6 sztuk przecież przez jeden dzień nie przerobię, nie ma takiej opcji. W ogóle nie wiem, czy uda mi się przez tydzień, ale no chciałam właśnie zrobić taką akcję tydzień z wydawnictwem Wielka Litera. Jest to moja pierwsza akcja, a czy się powiedzie, to zobaczymy. Ja tu sobie ją troszkę rozerwałam, także widzicie, ja jeszcze tego nie otwierałam. Tak, jak widzicie mamy 6 pozycji, więc siódma do mnie dojdzie. I tak, zaczniemy od tej książeczki Augustina Martineza i jest to Monte Perdido. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Może ją Wam odwrócę, przeczytamy, o czym ona jest. Tak. Anna Lucia wychodzą ze szkoły i kierują się do swoich domów. Nigdy jednak nie docierają do celu. Całe miasteczko pogrąża się w żałobie. 5 lat później w pobliskim wąwozie służby znajdują we wraku samochodu ciało mężczyzny oraz ciężko ranną Annę. Policja wznawia śledztwo. Kim był kierowca? Kto porwał dziewczynki? Czy Lucia nadal żyje? Do Monte Perdido przyjeżdżają inspektor Sara Campos i jej szef Santiago Bain. W poprzednim śledztwie popełniono fatalne błędy i jedno jest pewne, to nie może się powtórzyć. Ale mieszkańcy wioski, w tym rodziny dziewczynek, mają swoje zasady i tajemnice. I cóż tu będzie? O, powiem Wam, że druczek dosyć przystępny. Zobaczymy. Mamy przerywniki, więc już wiecie, to będzie jedna z pozycji do czytania. Drugą mamy śpiewaczkę pana Macieja Klimarczyka. O, sobie ją położę i o czym ja jestem. A więc tak. Perfekcyjna, zawsze opanowana, piękna Eliza Kantecka, primadonna opery bydgoskiej, u szczytu kariery zabija z zimną krwią właściciela antykwariatu Witolda Krugera. Kilka godzin później dzwoni na policję i oddaje się w ręce wymiaru sprawiedliwości. Nie zaciera śladów zbrodni, udaje, że niczego nie pamięta. Mówi, że jest niewinna. Rozpoczyna się spektakl pełen manipulacji, skrajnych emocji i niedomówień. Obserwujemy kulisy śledztwa i pracę biegłych sądowych. Wszystko wskazuje na to, że primadonna uniknie kary. Ale Poczekajcie, zgubiłam się. Ale nie tylko ona ma mroczną duszę. Czy znajdzie równego sobie przeciwnika? Dlaczego zabiła? Autor zagłębia się umysł bohaterki z psychicznym talentem. Psychiatrycznym talentem. Poznajemy psychologię kłamstwa, mechanizmy zła, urojeń i do końca nie wiemy, jaki będzie finał tej historii. No mega, mega. Coś tu zaczyna się dziać. O, widzę, że tu jest druczek troszeczkę większy, także no ta pozycja z pewnością przeczyta się dużo szybciej. I co tu mamy? Roma Ligocka, Siła rzeczy. O, jaka piękniusia, jaka ładna czerwona. Cóż to jest? A więc tak, rok 1938. Anna Abrahamer zajmuje się domem, ogrodem, wyczekuje narodzin swojej wnuczki Romy. Latem z mężem Dawidem wyrusza w pierwszą w życiu zagraniczną podróż na Lazurowe Wybrzeże. Cieszy się codziennością, urokami świata, wierzy w przyszłość swoją i swoich bliskich. Jednocześnie czuje narastającą wokół niepewność, zbliżającą się katastrofę. Rok 2020. Roma Ligocka, wnuczka Anny i Dawida, wyrusza do Nicei. Zamierza wrócić do opowieści o swojej rodzinie, dopisać do niej ostatnie karty. Chce pójść śladami babci, napisać za nią pamiętnik, przywrócić czas, który przeminął. Piękny, tajemniczy, przedwojenny. Tam na Lazurowym Wybrzeżu zaskakują pandemia i nagle losy jej i Anny Abrahamer w zdumiewający i nieoczekiwany sposób splątają się ze sobą. Cóż to się będzie działo? <gasps> Ło! Ale ekstra! To dopiero druczek. <laughs> Aż się zastanawiam, czy kolejny będzie jeszcze większy. <laughs> Jak na razie coraz większy. Ale może być tak, że może być mniejszy. I co tu mamy? Jennifer Robson. Są to suknie. Opowieści o królewskim ślubie. A nie. To już mamy normalny. Ale dobra. Czekamy z tyłu. Czytamy. Londyn, rok 1947. Mieszkańcy miasta odbudowują swoje życie po doświadczeniach wojny. Wśród nich Ann i Miriam, oddane przyjaciółki i utalentowane hafciarki, pracujące w domu mody Normana Hartela. Brakło mi czegoś? Okej. Nadzieję na lepszą przyszłość rozbudza w nich możliwość pracy przy sukni ślubnej dla księżniczki Elżbiety. Czy wykorzystują swoją życiową szansę? Wykorzystają. Co odkryją, tworząc ponadczasowe kwiatowe ornamenty. Toronto, rok <laughs> 2016. Heather po śmierci ukochanej babci odnajduje w jej rzeczach podpisaną swoim imieniem paczuszkę, a w niej misternie wyhaftowane kwiaty na zwiewnej białej tkaninie. Czym jest ten niezwykły prezent i jaką tajemnicę skrywa? Heather wyrusza fascynującą podróż w przeszłość, odkrywa, co wydarzyło się w roku babci za czasów jej młodości, spędzonej w Wielkiej Brytanii i dlaczego nigdy o tym nie opowiedziała. Oj, czyli widzicie, coś tu się będzie działo. Nie będzie tylko opis samych sukienek, ale i kolejne tajemnice.
I Willa Dziewczyna z lasu. Bardzo mnie ta pozycja zaciekawiła, ogólnie bardzo mi się spodobała i ja mówię, nie, chciałabym ją po prostu też przeczytać, zobaczyć, co w sobie kryje. Ano kryje w sobie większy druczek, czyli równie wspaniale mi się będzie czytało. Widzicie, zaczynam wierzyć, że podołam wyzwaniu. <laughs> Ale zobaczymy. Historia willi leśnej dziewczynki, którą pokochały wilki, niedźwiedzie i las. No, także to tyle, <laughs> jeśli mogę Wam coś więcej o tej książeczce powiedzieć. I jeszcze jedna, Wyspa na końcu świata. No, możecie się domyślić, że ze względu na kolor strasznie mnie ona zaintrygowała. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy to Kilian Millward Hargrave. Wiem, ja zawsze jakoś tak przekręcę nazwiska. Czasami mi zwracacie uwagę, ale to dobrze, przynajmniej na przyszłość wiem, jak sobie mam z nimi wszystkimi radzić. O, jakie ładne wstawniki będą. Dobra, to może zobaczymy, o czym ona jest. A więc tak, przejrzysty, błękitny ocean, w którym pływają żółwie i delfiny, pagórki porośnięte lasami, śpiew ptaków. Taka jest wyspa Culion. Dlaczego więc nikt nie przybywa tu z własnej woli? Bo to miejsce odosobnienia dla ludzi dotkniętych chorobą, która budzi strach trądem. Jest rok 1906. 12-letnia Ami mieszka na wyspie z ukochaną mamą, która jest chora. Pewnego dnia wysłannicy rządowi zabierają rodzicom zdrowe dzieci i wywożą je do sierocińca na odległą wyspę Koron. Trafia tam również Ami. Jest samotna, pełna żalu i tęsknoty za mamą, której listy ukrywa okupany pan Zamora. Okrutny. W końcu dziewczynka znajduje przyjaciół. Razem postanawiają naprawić starą łódź i podjąć próbę ucieczki. Czy dzieci wyjdą cało z tej przygody? Czy Ami zobaczy jeszcze mamę? Czy uda jej się sprowadzić dla niej na Culion wielobarwne motyle, o których obydwie marzyły? O, ale ona będzie piękna. No i teraz pytanie za 100 punktów. Czekajcie. O, które tu zacząć czytać jako pierwsze? Wydaje mi się, że wszystkie są śliczniutkie. Normalnie aż jestem ciekawa bardzo. Tak, tym otwieram paczkę, no. <laughs> Wiem, jestem wielka. Nikt mnie nie przebije. <laughs> Nie ma takiej opcji. Więc tak się przedstawiają moje książeczki. Dobra, to już też jesteś niepotrzebna. I jeżeli chcecie, możecie mi napisać, która z waszym zdaniem byłaby najpierwsza do czytania. Tak, najpierwsza. <laughs> Nowe słowo w moim dzienniku. Słowniku. Ja mam dzisiaj dzień naprawdę tak pokręcony, ciągle coś mówię źle. A słuchajcie, moim zdaniem to powiem tak. Najbardziej intryguje mnie Wyspa na końcu świata. To bym przeczytała niby jako pierwszą. Willę Dziewczynkę z lasu bym przeczytała jako drugą. Później sobie myślę coś o sukienkach. Później może troszeczkę kryminału, thrillera, może śpiewaczkę i na końcu czerwoną, aczkolwiek no wszystko może się zmienić. W każdym razie, no, wydawnictwo literackie. Piękne książeczki, mega boskie. Aż jestem ciekawa normalnie, jak będzie wyglądała kolejna, która do mnie przyjdzie, czyli siódma. Także wyzwanie zaczynam, ja mówię, nie jestem pewna, czy 1 sierpnia, ale prawdopodobnie 2 sierpnia. Możecie mi napisać w komentarzach, którą byście chcieli, żebym zaczęła czytać jako pierwszą. Ja zobaczę, czy uda mi się podołać wyzwaniu.
No i jeżeli już jesteśmy w tym momencie, to jeżeli chcecie, dajcie mi tą łapeczkę w górę, co będzie mi bardzo miło, <laughs> bo bardzo dużo z Was osób pisze komentarze, ale tych łapeczek po prostu nie ma. Czasami tak jakoś fajnie jest, kiedy powiedzmy, nawet jeśli mamy te całe 6 wyświetleń, mamy chociaż 3 łapeczki. <laughs> Okej, dobra, to ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, pa, pa, pa.